Witamy bardzo gorąco z lodowiska przy Zagłębie Sosnowiec będzie się prezentować dzisiaj następująco. Tować Państwu w następującym zestawieniu Dominik Salama. Już arbitrzy zapraszają na środek tafli. Rozpoczynamy dzisiejsze spotkanie w Sanoku. dziesięć sekund upłynęło Sosnowiczanom, chociaż teraz mają dogodną okazję Bucenko się. A teraz Kamil Sikora uwalnia się, jednak Kalle Valtola ostatni zespół ze Stuchlikiem, ale już trzeba wracać. Taminen przewidział to wszystko jednak. Tam powstrzymany natomiast Dominik Nachunko już w kontrze. Nachunko nie zdołał poprawić tego strzału, nie uczynił tego też. Zbyt wiele problemów Dominikowi Salamie. Teraz próba z dystansu, wypuścił jednak z powrotem do gry krążek, jakąś dogodną sytuację pod bramką rywala. Valtola, dużo tam zawodników przed jego bramką, spore zamieszanie. Tę akcję móc kontynuować, tymczasem Sosnowiczanie Bucenko. Interwencja Johana z inicjatywą, jest jeszcze jedno uderzenie i dobitka i po raz kolejny Patryk Spieszny na posterunku. Mają już założony hokejowy zamek, niedużo czasu zabrało Sosnowiczanom przełamanie defensywy rywala, biorąc pod uwagę, że było ich trzech na tafli, jeszcze ukłonem podziękował za to dogranie Jarosław Rzeszutko, to za moment zobaczymy jeszcze raz na powtórce. Tak jest, Dominik Jarosław Rzeszutko po bramce zdobytej w przewadze. My rozpoczynamy drugą tercję, tutaj krążek pada łupem Patryk Kogut z czterema bramkami w formacjach power play. Teraz groźnie pod bramką sosnowiecką. Ale to już historia, trzeba jednak konstruować kolejne akcje. Johan Lorraine raz jeszcze po obwodzie. Lorraine przed bramkę i mamy wyrównanie. Luis Mikoli jeden do jednego. No teraz to Sanoczanie uśpili defensywę rywala. Konkretnie Johan Lorraine, który lwią część pracy wykonał przy tym trafieniu Luisa Mikoliego. czterdzieści pięć razy i czterdzieści cztery z tego sprostała tymczasem Sosnowiczanie, którzy Filipek i teraz trójką nadjeżdżają Sanoczanie. Filipek po podaniu od Mikoliego i Patryk, hokeista Zagłębia Sosnowiec z siedemnastym numerem, chociaż teraz ładnie rozprowadzają tę akcję Sosnowic, chociaż teraz wydaje się, że Dubinin będzie miał okazję. Dubinin raz jeszcze i po raz drugi Dominik Sal. Swoją akcję rozpoczynają Sanoczanie, Heikkinen, ładnie to wszystko się wyglądało. Tutaj jednak zatrzymani Sosnowiczanie i indywidualnie Johan Lorraine. Będziemy mieli karę. Nałoż starał się do tego doprowadzić Lorraine, czy spieszny Lorraine i jest dwa do jednego. Wyczekał czeskiego golkipera perfekcyjnie doświadczony Szwed. I nie siła, technika zrobią z ciebie zawodnika.
Krążek z Carlsonem po obwodzie teraz fiński skrzydłowy. Ładnie chcieli Zagłębia Sosnowiec. Już są w pozycji hokejowego zamku Sosnowiczanie. Salama z kłopotami, ale jednak ostatecznie krążek zamroził, a my mamy i w trzeciej odsłonie i trzydzieści sekund. Lorraine z pierwszego krążka i jest bramka na trzy do jednego. Wydaje mi się, że Elliot Lorraine strzelcem gola dającego dwubramkową przewagę w tym spotkaniu. No i sporo czasu kazali czekać swoim kibicom hokeiści Marmy Ciarko S T S-u na takiej bramki. Hokeiści Zagłębia Sosnowiec teraz jeszcze pozwalają sobie na przytomne zagranie na drugą stronę. Johan Lorraine przed bramkę, spieszny jeszcze dobitka. Ale dwukrotnie Sanoczanie mogą ruszyć szybką kontrą. Będziemy mieli akcję sam na sam, niewykorzystaną. Spieszny teraz, ryzykowna była ta interwencja. I gdzie jest krążek? Nie widać go z naszej perspektywy. Chyba zamrożony przez Sinko. Jest też rodak sosnowieckiej siódemki Bucenko i groźnie pod bramką sanocką i mamy gola kontaktowego, a więc to wszystko oznacza, że nie koniec emocji na arenie w Sanoku. Postarali się o bramkę na trzy do dwóch Zagłębie. Coraz mniej czasu i mimo wszystko sporo niedokładności i Spieszny, który wydawało mu się, że może zmierzać w stronę boksu swojej drużyny, ale po tym niedokładnym podaniu jeszcze zaczął cofać się czeski bramkarz i nie zdążył uratować swojej drużyny, bowiem doskonale wypatrzyli Sanoczanie, co dzieje się na tafli. I krążek drużyny Miki Elomo w tym sezonie, ale krążek wystrzelony, ostatnie sekundy. Jeszcze strzał do statystyk od Konrada Filipka w stronę bramki Patryka Spiesznego i kończy się spotkanie, które wygrywają hokeiści Marmy Ciarko S T S-u Sanok. No cóż, zrewanżowali się Sosnowiczanom za porażkę przy Zamkowej i dziś to oni są lepsi przed własną publicznością, wygrywając spotkanie dwudziestej trzeciej kolejki Polskiej Hokej Ligi cztery do dwóch po niezwykle emocjonującym, myślę, spotkaniu.